Cześć, tu Hanna. Jest dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przez cały tydzień się zbierałam do nagrywania, ale tak dużo się dzieje w sferze politycznej i w Polsce, i w Stanach, że dopiero teraz się zebrałam. Chcę Wam przede wszystkim powiedzieć o tym, co się dzieje w Polsce, czyli nasz kandydat Grzegorz Braun miał spotkanie w Warszawie z nami. To był ogólnie marsz protestacyjny zorganizowany przez Justynę Sochę. Justyna Socha zorganizowała piątego kwietnia w Warszawie marsz przeciwko przymusowi, przymusowi przyjmowania preparatów przez dzieci. Ja przypomnę Wam, że nie ma przymusu przyjmowania preparatów przez dzieci wpisanych do prawa. Jest przymus realizowany. Realizowany po pierwsze media straszą nas karami, po drugie Państwowa Inspekcja Sanitarna, nazywana popularnie sanepidem, ale coś takiego jak sanepid nie istnieje w Polsce, zajmuje się rozdawaniem mandatów. To wszystko są czynności bez podstaw prawnych. No i y, musimy bronić naszych dzieci przed wstrzykiwaniem śmiertelnych preparatów im i to jeszcze do tego na siłę, i bronić siebie przed nakładaniem kar, grzywien, mandatów i tak dalej, które nie mają podstawy prawnej. Chciałam Wam pokazać parę ujęć z, ze spotkania w Warszawie piątego kwietnia. Jest troszeczkę takich patriotycznych zdjęć, bo w, w tym spotkaniu brali udział kamraci, którzy są bardzo patriotycznie nastawieni. Wszystkich, których tam spotkałam wtedy w Warszawie, serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na przejrzenie paru ujęć z tego wydarzenia. Śnieg pada w Warszawie. Jak jechałam z domu, to miałam słońce.
Przede mną baner, Norymberga was osądzi. Tak naprawdę jedyną możliwością zmian jest droga polityczna, ponieważ temat szczepień, temat przymusu szczepień, temat w ogóle tych tak zwanych programów szczepień to temat wyłącznie polityczny. To nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. I tylko ścieżką polityczną możemy tych zamordystów zatrzymać. Zgadzacie się? Tak!
Dlatego jako pierwszego mówcę zapraszam właśnie posła Grzegorza Brauna. Zapraszam. Widzę, że idzie też trzech muszkieterów. Poseł Włodzimierz Skalik, poseł Roman Fritz. Zapraszamy.
Szczęść Boże, dobry dzień.
I jak da się zauważyć, pomimo tego, że to kwiecień, to jednak kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata i złapał nas śnieg, były chmury nad rozmówcami potem, ale też i była taka intencja nasza, żeby się rozpogodziło, żeby było niebieskie niebo, białe chmurki i żeby świeciło słońce, co się stało, bo jak wiecie, mamy wpływ na to, co kreujemy. Możemy sobie na bazie kontrastu wykreować coś odwrotnego do istniejącego stanu rzeczy. No i ja do tego serdecznie zachęcam, żebyśmy więcej spędzali czasu i energii na kreowaniu tego, co chcemy. Nawet jeżeli rzeczywistość nam podrzuca coś, czego nie chcemy, bardzo nieprzyjemny incydent, to na bazie tego incydentu ja mogę poprzez kontrast wiedzieć, czego ja chcę i wtedy uruchomię intencję tego, czego ja chcę, prawda? Kolejną rzeczą, o której chcę opowiedzieć, ci, którzy są u mnie na Telegramie, więc zapraszam wszystkich na Telegram, tam są wiadomości z pierwszej ręki, na szybko. Robię czasami tłumaczenia jakichś ważniejszych informacji, wideo czy obrazka jakiegoś pochodzącego od Trumpa, czy od kogoś z administracji Trumpa, więc zapraszam na Telegram, bo tam najszybciej się wszyscy złapiemy i najszybciej będziemy wiedzieć, co jest grane, Ja nie zawsze mam trzy dni pod rząd, żeby zebrać materiały, poukładać, nagrać, wyedytować. <laughs> To są trzy dni pracy od rana do wieczora, więc nie zawsze są świeże wiadomości nagrane, ale na Telegramie są te najbardziej aktualne, więc zapraszam. Ja też cytuję ciekawe informacje z innych kanałów, w tym na przykład ostatnio cytowałam bardzo fajnie przetłumaczony materiał Riis Report, tłumaczony przez Andychońskiego. Jest to link do nagrania na Rumble. Bardzo ciekawy materiał o rodzinie kurewskiej, która wydaje się być hybrydowa i z pozoru wydaje się nam, że to są ludzie, a tam w tle są jakieś jaszczury. I to jest bardzo ciekawy materiał. Ja piętnaście lat zgłębiając informacje z całego świata dotyczące różnych osobników z elit, natknęłam się, bardzo dużo jest materiałów tego, że te elity są jakimiś hybrydami, nie są do końca ludźmi. Tam jest jakaś zmieniona genetyka i oni mają bardzo nienaturalne jak dla człowieka potrzeby. Więc zapraszam na mój Telegram, link dam pod filmikiem. A na Telegramie ostatnio, dla tych, którzy nie mają Telegrama, nie chcą mieć Telegrama, to tylko powiem, co ostatnio wrzuciłam, bo miałam takie najście dziwnych osobników, którzy się podali za policję, ale ja nawet nie wiem, czy oni byli policją, bo to było bardzo dziwne. Nie mieli czapek, jakieś dziwne mundury, także wyglądali mi na jakąś firmę ochroniarską. Ja się spytałam, czy oni są na pewno policją i w jakiej sprawie do mnie przychodzą. Przez domofon się ich spytałam, będąc w kuchni, a oni y, zaczęli wrzeszczeć i nie chcieli podać, z jakiego powodu mnie nachodzą, więc nie zeszłam do nich rozmawiać, bo przede wszystkim, jeśli to jest prawdziwa policja, to muszą podać podstawę prawną, dlaczego mnie nachodzą, czego ode mnie chcą i w jakiej sprawie są tutaj. A skoro nie chcą tego zrobić, bo nie wiedzą, w jakiej sprawie do mnie przyszli, to, to w takim razie to albo nie jest policja, albo nie ma żadnej sprawy, tylko to jakaś prywatna sprawa jest. Prywatnie do mnie przyszli nakrzyczeć, nawrzeszczeć na mnie. Jeden z nich próbował przejść przez bramę. Wrzucę wam tutaj filmik, co nagrałam z okna kuchni.
Nagrywamy, nagrywamy. Nie podali w jakiej sprawie, nie chcą się wylegitymować, nie chcą wytłumaczyć, o co im chodzi. Chcą się, chcą zaatakować tutaj dom. A wiem, że takie rzeczy mają miejsce czasami, że ktoś wykorzystuje policję do ataków. Cały czas od sześciu lat wam pokazuję ataki, jakie były na Donalda Trumpa z wykorzystaniem tak jak gdyby systemu, systemu przestrzegania prawa, wymuszania prawa, jak to się po angielsku mówi, law enforcement, ale takie rzeczy czasami mają miejsce, gdzie się wykorzystuje tych stróżów prawa do bezprawia. I muszę na to uważać, bo jednak było, nie było, taki ksiądz, który tutaj był w Ząbkach, Jerzy Popiełuszko, jego zatrzymało trzech policjantów, pobili go ze skutkiem śmiertelnym i potem odpowiadali za morderstwo przed sądem, zostali skazani za morderstwo na dwadzieścia pięć lat więzienia, ale mnie to nie będzie pocieszało, jeżeli ktoś mnie zabije, a potem dostanie dwadzieścia pięć lat za zabicie mnie, także nie interesują mnie takie układy, nawet jeśli to jest policja nasłana w niecnym celu, to nie będę tam do nich chodzić i nie będę się im oddawać, bo nie wiem, o co chodzi, prawda? A jestem człowiekiem, jestem żywym człowiekiem i mam prawa człowieka zapisane w Karcie Praw Człowieka i zapisane w polskiej konstytucji. Nikt nie może mnie napastować bez żadnego powodu, bez podania mi, o co chodzi. A ja wrzuciłam to nagranie na mój Telegram i dostałam bardzo dużo ciepłych, serdecznych komentarzy, dużo wsparcia i też inni ludzie, którzy obserwowali, co się tutaj wydarzyło, uważali, że tu coś, coś dziwnego jest z tą sprawą, z tymi dwoma napastnikami i oni nie do końca wyglądają jak policja, więc jest, jest to zagadkowe.
To już jest jakiś czwarty raz, kiedy mnie taka para nachodzi. Pierwszym razem parka mówiła, że to byli inni osobnicy, mówili, że są z komendy wojewódzkiej w Warszawie. Potem była kolejna para, która się nie przedstawiła z jakiej komendy, tylko zaczęli od razu wrzeszczeć. Po czym jak im powiedziałam, że ja nie jestem niczyim niewolnikiem i nic nie muszę, więc jeśli nie ma jakiejś sprawy toczącej się przeciwko mnie, to mnie to nie interesuje. A na pożegnanie powiedzieli mi, a kim pani jest, jak się pani nazywa? Czyli policja, która by przychodziła za każdym razem do mnie z innej komendy, raz z komendy wojewódzkiej w Warszawie, raz ostatnio powiedzieli, że są z komendy w Wołominie i za każdym razem z innej komendy, czyli moja sprawa toczy się we wszystkich komendach naraz, tutaj okolicznych. Ciekawe, ciekawe jak to się dzieje, jak to jest możliwe. Z tego, co mi wiadomo o policji czy o sądach, to jest rejonizacja i jeżeli już jakaś jednostka się zajmuje sprawą, to nie wszystkie naraz, tylko jedna konkretna. To też jest jakieś nienormalne. Poza tym moi kochani widzowie poprosili swoich znajomych, którzy są komendantami policji prawdziwej, żeby na to rzucić okiem. No i prawdziwy komendant policji stwierdza, że nie, nie lata się bez czapki na interwencję i nie biega się w ten sposób, jakiś taki półubrany, półrozebrany. No i to wszystko jakoś dziwnie wygląda. Dlatego mi to trochę przeszkodziło wczoraj w nagrywaniu, ale dzisiaj już nagrywam wiadomości. Nazbierało się bardzo dużo. To są dla nas dobre wiadomości, aczkolwiek jak widać nawet w moim przypadku to jeszcze stary system ciemności walczy, stare szambo walczy, czegoś od nas chce, jeszcze chcą jakieś aranżacje robić a la Układ Zamknięty. Zobaczcie sobie film Układ Zamknięty, chyba Patryka Vegi, bo ten Układ Zamknięty jest zrobiony na podstawie faktów. Ja znam prawie osobiście uczestników, polskich przedsiębiorców, którzy byli przez prokuratora zaatakowani. I ten prokurator działał na zlecenie mafii, na zlecenie kogoś, kto się chciał pozbyć konkurencji, więc nasłał policję, służby specjalne i prokuratora na swoją konkurencję w przemyśle mięsnym po to, aby zniszczyć zakłady mięsne w Krakowie, które bardzo dobrze prosperowały, więc takie rzeczy też mają miejsce, że się nasyła policję, wykorzystując ich jako gangsterów i bandytów do y, mafijnych porachunków.
Tego typu sytuacje mogą mieć miejsce. A jeszcze też na zakończenie chcę Wam powiedzieć, że mam bardzo dobre przeczucia co do naszego kandydata Grzegorza Brauna. Zobaczcie u Andychońskiego, co sztuczna inteligencja poradziła Andychońskiemu, jak sztuczna inteligencja sklasyfikowała kandydatów, kto jest kim, w oparciu o różnorodne materiały. To, to jest bardzo trafne, uważam, to co jest u Andychońskiego na temat naszych kandydatów na prezydentów w Polsce. Wiem, że Grzegorz Braun jest bardzo zajęty, zupełnie tak jak Trump każdego dnia ma wiece wyborcze w różnych miejscach w Polsce. Ogólnie oficjalny nurt go nie uznaje jako kandydata i nawet nie umieszcza wyników jego w sondażach, więc nie dajcie się oszukać, nie dajcie się zwieść, że Grzegorz Braun ma zerowe wyniki w sondażach. On to podkreśla, że nawet te dwieście tysięcy głosów, które zebrał jako głosy poparcia na swoją kandydaturę, to już jest pewien procent populacji, który powinien być uznany w sondażach, bo tam ludzie przecież podali imię, nazwisko, PESEL, swój adres, no wszystkie dane osobowe, jakie tylko można. Podali, podaliśmy, żeby wspierać Grzegorza Brauna, a system tego nie zauważył, więc uważają, że Grzegorz Braun ma zerowe poparcie. I tutaj widzę jeszcze jeden trend, bo kiedy Grzegorz Braun jeździ i to dwa razy dziennie w tym tygodniu, miał wiece w dwóch różnych miastach dziennie. I w każdym mieście, gdzie się pojawi, są tłumy. Witają go tłumy. A sondaże oficjalne pokazują zerowe poparcie. I moim zdaniem teraz co się stanie, to to, że gady wpadną w swoją własną pułapkę, bo oni myślą, że na kłamstwie można zbudować rzeczywistość. Więc oni uważają, że jeżeli dadzą Grzegorzowi Braunowi zerowe poparcie w swoich sondażach, to ta rzeczywistość zaistnieje. A oni nie mają możliwości kreacji rzeczywistości. To my kreujemy rzeczywistość. To dla nas Grzegorz Braun jest naszym prezydentem. Tak jak Donald Trump był naszym prezydentem i to nasza rzeczywistość się zmaterializowała. I teraz mamy efekty, jakich się spodziewaliśmy. Wszystkie obietnice wyborcze są dotrzymane przez Donalda Trumpa i jego administrację. I ja wiem, że przez lata ta jego dziwna sztuka negocjacji, jak on to nazywa, sztuka Sztuka robienia ustawek, żeby przeciwnicy wpadli w zastawioną pułapkę, to nas denerwowało i wielu ludzi ma mu różne rzeczy za złe. Tak samo jak teraz wielu ludzi ma za złe różne rzeczy Grzegorzowi Braunowi, niektóre wyssane z brudnego palca. I ja wam powiem tak ogólnie. Po pierwsze, gady wpadną w swoją pułapkę, bo oni, fałszując obraz rzeczywistości, myślą, że coś ugrają, wpadną w swoją własną pułapkę kłamstwa. Będąc przekonanymi, że Grzegorz Braun nie stanowi dla nich zagrożenia, dowiedzą się, że to on jest prezydentem Polski, Poland Republic of, i bardzo to ich zdziwi w pewnym momencie. To po pierwsze tak uważam. A po drugie, nie powinno się oczekiwać od żywego człowieka, naszego kandydata, jakiejś stuprocentowej doskonałości. Bo moi drodzy, na tym świecie nie ma rzeczy doskonałych i nie ma ludzi doskonałych. Jedyne maksymalnie, czego możemy się spodziewać, to to, że ten człowiek jest w osiemdziesięciu procentach wspaniały i robi wszystko, jak byśmy sobie życzyli, a dwadzieścia procent w dwudziestu procentach ma wady, myli się, potyka się i też zdarzają mu się nieprzyjemności, takie jak na przykład w przypadku Donalda Trumpa zamach na Donalda Trumpa i w moim przypadku też nie uważam, że jestem doskonała i myślę, że dużo lepiej mi się żyje od momentu, kiedy pogodziłam się z tym, że nie jestem doskonała i nie oczekuję od siebie doskonałości, oczekuję od siebie porządnego zachowania w osiemdziesięciu procentach, a dwadzieścia procent pozwalam sobie na to, żeby być tylko człowiekiem i aż człowiekiem. W każdym razie różnimy się my ludzie tym, że mamy duszę, mamy empatię, mamy współodczuwanie i mamy zupełnie inne potrzeby niż hybrydy lub jakieś tam osoby N P C. To są osoby, bo to nie jest człowiek, tylko jakiś taki twór z głową, rękami, nogami, którym można sterować, manipulować, wykorzystywać go przeciwko ludziom. Też wielu ludzi jest zahakowanych i wielu ludzi jest prowadzonych na sznurku. Myślę, że też właśnie w służbach różnych i w policji są tacy prowadzeni na sznurku, zahakowani i też wielu jest, jak wiecie, po srowidzie, że też wielu takich spotkacie w szpitalach i w różnych klinikach medycznych, tacy, którzy nie mają zbyt wiele cech ludzkich. Myślę, że u hybryd to jest właśnie tak, że jest osiemdziesiąt procent hybrydy, osiemdziesiąt procent jaszczura, a dwadzieścia procent człowieka.
A u człowieka jest osiemdziesiąt procent człowieka, a dwadzieścia procent jest w granicy błędu, że mylimy się i robimy różne głupoty, które nie są fajne, ale są potrzebne, żeby tutaj przetrwać na tej ziemi, jako że na ziemi trzy zero nie ma nic doskonałego, a na ziemi pięć zero też nie będzie całkowitej doskonałości. Będzie też, będziemy też troszkę zaburzeni i rzeczywistość jest trochę zaburzona, ale moim zdaniem właśnie na ziemi pięć zero będziemy mieć osiemdziesiąt procent szczęścia, bogactwa, wolności, wspaniałych doznań i może tak gdzieś dwadzieścia do dziesięciu procent złych, negatywnych, po to, żeby one w nas poprzez kontrast pobudzały nas do tworzenia rzeczy przeciwnych. Także życzę nam tego, żebyśmy wykorzystywali kontrast do kreowania lepszego świata. Nie chcemy mieć świata, gdzie nam wpadają jacyś bandyci do domu i nie mają w ogóle nawet pojęcia, po co przyszli, tylko a ktoś mi dał rozkaz, wpadnę, stłukę kogoś pałą i, i będzie dobrze. Albo zaaresztuję do wyjaśnienia na czterdzieści osiem godzin, potem wypuszczę, albo zaaresztuję, tak jak w przypadku Marine Le Pen we Francji, potem wypuszczę, zaaresztuję jak w przypadku Kalina Georgescu w Rumunii, potem wypuścimy. Takie będziemy robili jakieś przepychanki, la la la, i nie musimy się z niczym i z nikim liczyć. Moim zdaniem to już się kończy. Moim zdaniem za chwilę będziemy rozliczać. W Stanach to już się dzieje i jest tam jak w tyglu, tam wrze, w Stanach wrze, ale to bardzo dobry znak i mam nadzieję, że dość szybko to wrzenie przyjdzie do nas, do Polski i mam nadzieję na to, że i w Poland Republic of wybierzemy sobie polski zarząd, który będzie działał na rzecz ludzi i na rzecz narodu i stworzymy sobie państwo ludności rdzennej wyłącznie na korzyść narodu. Dostaniemy wsparcie od Białych Kapeluszy, dostaniemy wsparcie od administracji Trumpa, od Elona Muska, Roberta Kennedy i tak dalej. A co się dzieje w Stanach, jak tam wrze i co dobrego? Żeby się tego dowiedzieć, zapraszam na wiadomości. Zapraszam do oglądania wiadomości, będą na Rambo. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam.